To bez wątpienia prezentacja siły lubuskiej lewicy przed wyborami samorządowymi.
Czym szczebel niższy, tym tych podmiotów wokół SLD Lewica razem może być więcej.
Lubuska lewica nowoczesna, sprawiedliwa, innowacyjna, wrażliwa na sprawy ludzkie to nośne hasła, z jakimi SLD wspólnie z partnerami będzie walczyć o władzę w regionie.
My chcemy zrobić jak najlepszy wynik. Najlepszy wynik po to, żeby to województwo się rozwijało. Imię, nazwisko i ugrupowanie.
Te podpisy to wyraźny sygnał dla politycznych rywali, że SLD rośnie w siłę. Pod porozumieniem programowym ugrupowań lewicowych z regionu podpisały się Stronnictwo Demokratyczne, Krajowa Partia Emerytów i Rencistów, OPZZ, Unia Pracy i Młodzieżówki.
Czujemy się tutaj jak w tej rodzinie. Nie mieliśmy żadnych wątpliwości co do tego porozumienia programowego.
Planujemy od wielu lat. Myślę, że ten rok będzie bardzo przełomowy, a w przyszłym roku jeszcze bardziej.
To, że sojusz czuje się mocny i jest mocny, pokazują prognozy wyników wyborów do Sejmiku Województwa prowadzone przez niezależnych ekspertów.
Do kwestii ewentualnego wyniku. Te dane, które podaję, to nie są nasze dane, aczkolwiek no, każda partia walczy w komitecie wyborczym SLD Lewica Razem.
Według sondaży Lewica może zdobyć nawet 11 mandatów.
My od pewnego czasu... Czy tak się stanie, no życie pokaże. Jeżeli tak by się stało, to ja osobiście myślę, że tutaj chyba Państwo sobie <laughs> zdajecie sprawę, nie miałbym nic przeciwko temu.
Na przestrzeni ostatnich kilkunastu dni w mediach pojawiły się spekulacje o ewentualnej sejmikowej koalicji PiS i SLD, która na jesieni pozbawiłaby władzy Platformę Obywatelską.
Szef Krajowej Partii Emerytów i Rencistów rozmawia.
Bogusław Wontor, poseł SLD, zaznaczył, że nie wyklucza żadnej koalicji. Podkreślił jednak, że nie ze względu na władzę, a rozwój regionu.
Znaczy ja myślę, że Ameryki nie będziemy... SLD nigdy w ten sposób nie działało. Gdyby dla SLD było najważniejsze stołki, to my byśmy dzisiaj byli w koalicji.
Porozumienia programowego ugrupowań lewicowych lubuskiego nie podpisali działacze Twojego Ruchu.
To tyle może wprowadzenia z mojej
Taka decyzja zapadła na najwyższych szczeblach partii.